Wspaniała Wielkanoc już tuż, tuż. Jest to czas nie tylko pysznych potraw, kolorowych pisanek i słodkich wypieków, ale także moment refleksji nad sensem tego, co naprawdę ważne w życiu. W tym wyjątkowym okresie życzę Ci, abyś doświadczyła nie tylko radości płynącej z tradycyjnych świątecznych przyjemności, ale także głębokiego spokoju, który płynie z wiary i nadziei na lepsze jutro. Niech Wielkanoc przyniesie do Twojego domu wiele błogosławieństw. Niech każde udekorowane jajko przypomina Ci o obietnicy nowego życia i odrodzenia. Niech świąteczne potrawy smakują nie tylko pysznie, ale także przypominają Ci o związku między ludźmi, o solidarności, hojności i wspólnym dzieleniu się dobrem. Niech te świąteczne dni napełnią Twoje serce spokojem, radością i nadzieją. Niech Wielkanoc będzie dla Ciebie czasem pełnym cudów, wypełnionym miłością i życzliwością. Wesołych świąt wielkanocnych!